Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Natomiast dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, bo pracujemy właśnie nad nową formułą programu. Chcielibyśmy pokazać Wam naprawy od samego początku do końca, ale w jednym odcinku. Czyli jeden odcinek, jeden samochód. A zaczynamy od Audi SQ5, później bmw X1, Chevrolet Corvette, Mustang, jeszcze parę innych ciekawych samochodów, które pewnie zobaczycie na przebitkach. Natomiast teraz zobaczcie, ile aut naprawiamy w trakcie. Teraz uciekam na salon, bo tam czekają zwycięzcy licytacji, które były w Krakowie na Expo Tuning Show, a nagrodą był dzień z AmeryKa Cars. Witajcie w największym salonie, największym warsztacie i największy plac z samochodami z USA w Polsce.
Cześć, witam, Grzegorz.
Cześć, Marcin. Marcin.
Tak jak mówiliśmy wtedy na Expo, macie do wyboru praktycznie każdy, który wam się spodoba i będziemy mogli tym samochodem się przejechać. A oprócz tego jeszcze dla ciebie mamy kilka fajnych atrakcji, bo oprócz tego, że mamy samochody dla starszych i dorosłych, czyli tak dla taty, to też mamy coś dla dzieci. Może ci się spodoba.
Super.
Chodźcie. Tata, skąd przyjechaliście?
Z Gliwic przyjechaliśmy tutaj.
Czyli całkowicie niedaleko.
Bardzo blisko.
No dobrze, no to co? Chodzimy dookoła.
Co, my tam mamy dla was małe prezenty. Przyjechaliśmy tutaj, nie takie jak te, ale podobne.
Proszę bardzo, korwetta.
Wszystko z klimatu Ameryki.
Proszę bardzo, korwetta, proszę, C7 dwie, czyli to co to białe. Ten nasz słynny Hellcat, który jest taki bardzo mocny i się nim bardzo szybko jeździ, po ostatnich moich wydarzeniach jest do dnia dzisiejszego zepsuty, ponieważ stopiła się skrzynia biegów.
Grzegorz popsuł skrzynię, no.
Sprzedamy je za kilka lat i kupimy za nie jakiś samochód.
Bardzo dziękujemy.
Za to ci bardzo dziękuję. I teraz co? Tobie pokazujemy kilka fajnych atrakcji dla dzieci. Tata sobie na początek wybierze jakiś samochód, a potem ja z tobą pójdę i porozmawiamy o samochodach.
A po kimś się wymienimy zakupki.
Patryk, nasz wspaniały pracownik roku, przygotował dwa kubki w prezencie nawet, no. A to nie dla mnie, to przekazuję.
Nie ma, przekaż.
Kubeczki od nas, proszę bardzo, z logiem AmeryKa Cars.
Dziękujemy. Wszystkie te samochody są piękne, wszystkie mi się kojarzą z filmem jednym, serią, która jest u nas dość popularna i wszyscy wiemy jaka.
I nie mów, że Szybcy Wściekli.
No tak, no i tamte auta są, nie?
Kurczę, to powiem ci, że oglądałem dosłownie przedwczoraj dziewiątkę i w momencie, kiedy oni już...
Ja też.
Co to było?
No po prostu science fiction film. Daj spokój, science fiction film, jak nie wiem.
Tak, tak. Nie, ale początki fajne. Jedynka, pierwsza w kinie obejrzana i wtedy tam było fajnie, tak.
No jedynka, dwójka najlepsza. Ja upalałem tak malucha po jedynce, że koniec świata.
Tak. Takie właśnie tam samochody były, które teraz są bardzo, bardzo cenne jako już pamiątki sportowe. Nie?
Teraz tak, no, bardzo fajne. Ale poczekaj, teraz mamy tu amerykańskie samochody i tak, który? Oprócz, że czerwony, jakby mocowo czy coś, co byś...
Który tak szczerze, to chyba mimo wszystko ten Challenger.
Tak, no. Powiem Ci, że ten Challenger bardzo się wszystkim podoba, z tego względu, że jest taka bardzo fajna wersja wyposażenia. Jeżeli ludzie jak gdyby szukają Challengera, to jak powiesz tą konfigurację, to jest właśnie chyba ta docelowa.
To jest auto, które przypomina bardzo samochody z lat 70. i dlatego ten samochód jakby tak mnie rusza wizualnie. To jest takie auto, które mogłoby stać w garażu.
Największy i najbardziej wygodny z tej takiej świętej trójki, czy może nawet czwórki, czyli Mustang, Camaro, Corvette i Challenger. No i co? Mieliśmy oglądać samochody, a młody cały czas sobie gra na playu i nie mogę mu przerywać. Musi dokończyć. To tata sobie już jakiś samochód wybrał, teraz chciałem, żebyś ty coś nam wskazał.
Najbardziej chyba te korwety.
No te Corvetty to w ogóle chyba zrobiły całkowicie furorę na Expo w Krakowie, nie?
Właśnie. Tak.
Wtedy jak podjechały pod tą scenę. No ale która lepsza? One są niby, wiesz, Corvetty, niby powinny być wszystkie jak gdyby zawsze takie same, tylko nowsze, to ta C7 starsza jest kompletnie, całkowicie inna od tej nowej, bo to jest takie amerykańskie Ferrari.
Obie fajne. Wiem, wiem. Widziałem na odcinkach właśnie. Ta C7 też jest bardzo fajna.
No i teraz popatrz, co wybrać. To idziemy sobie zobaczyć jedną i drugą. Ta oprócz tego, że jest czerwona, ma jakieś tam sportowe dodatki pozakładane, no po prostu wygląda fenomenalnie. Nie wiem, czy wiesz, że to się ściąga, dach. I tutaj z tej...
Wiem, widziałem, na Expo było, że też ściągnięte było.
A no właśnie, mieliśmy ściągnięte. Ten dach też się ściąga. I w tych obydwu samochodach te dachy chowa się do bagażnika z tyłu, jak gdyby. Tylko że tutaj z tyłu jest tylko bagażnik na ten dach i coś tam można wrzucić, a silnik jest z przodu.
Silnik jest z przodu, a tutaj jest silnik z tyłu.
A tutaj w tym samochodzie jest bagażnik z przodu, bagażnik z tyłu, a silnik jest jak gdyby tak centralnie tutaj za fotelami. To jest przefenomenalne. Coś to
Bardzo nisko się na pewno siedzi, jakby w aucie samym.
można by podwyższyć troszkę fotel, nie?
Wiem, ale...
Jesteś taki obudowany deską rozdzielczą i całym kokpitem, nie?
Tak.
Tam sobie można schować telefon, albo jakieś to kubki są na kawę.
O, picie.
Tu masz ten cały wielki ekran.
Wszystkie przyciski.
Powiem Ci, że mi się też ten samochód podoba. I to bardzo.
No.
Zrobili naprawdę kawał fajnego samochodu, poza tym to jakaś kwadratowa kierownica. To jest znowu taka Corvetta, którą jeździ... Oglądasz Strong Ekipę?
Nie, nie kojarzę.
Czyli tam jeżdżą te chłopaki z Goggleboxa, gdzieś tam z telewizji?
No.
I Abus, na przykład Dominik Abus jeździ taką tylko szarą, ma taką bardzo ładną, fajną. Jak Ci się podoba?
No, też fajna. Tutaj te guziczki nie są w takim pasku, tylko właśnie są pod telewizorem.
No nie, już całkowicie właśnie zmienili środek, no.
Inaczej jest. I kierownica jest okrągła.
No nie, tylko troszkę ścięta troszkę dołem.
No, tutaj.
Ale w tamtym jest tak bardziej kosmicznie, co nie?
No. Bo wszystkie są fajne.
To idź teraz z tatą, pogadajcie, zastanówcie się i po prostu dajcie nam znać. Tata chyba tym niebieskim chciał się przejechać.
No, możliwe.
Ale to wszystko kwestia do dogadania. A poza tym nie wiem, czy zauważyliście, on ma koszulkę Szybcy Wściekli.
No to coś tam jedzie.
Nie jedzie, od razu uśmiech się pojawia na ustach. To jest...
Można by szybko dojechać z punktu A do B.
Można.
I to już jest Challenger, który się dobrze prowadzi. Ponieważ te wszystkie wcześniejsze samochody, nawet jeszcze Mustangi, takie słabe, jeżeli chodzi o zawieszenie.
No właśnie, o amerykańskich samochodach często mówili, że to są kanapy na kółkach z mocnym silnikiem. No i tu tak chyba nie jest w tej chwili.
Tu się dobrze prowadzi. Tu jest taki już naprawdę fajnie zaawansowany. O, powiem Ci, że aż sam się boję.
A wciska fotel to...
Fajnie?
No.
Pojechali? Pojechali. Ja cię!
Ale wciska.
No powiem Ci, że jest dobrze. Nie jest tanio, ale jest dobrze.
Jest dobrze. Słychać normalnie jak...
O, ty, słychać jak tu wieje.
Słychać jak wieje normalnie tutaj te wszystkie dziurki.
No. Tak, na głowę, no.
Wszystko skierowane...
Jezu.
Wszystko skierowane w stronę kierowcy.
Boże święty.
Ekranik cały.
Powiem Ci, że jest naprawdę dobrze szybko.
O, i teraz fajnie tak dmucha.
I wieje.
Dzięki, że byliście. My wracamy do składania Hellcata. Natomiast widzimy się już w następnym odcinku. Oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Zostawcie dzwoneczek, polubcie nasze social media. Na razie, cześć.
Na sam koniec chciałem powiedzieć, że nasi widzowie i... Jak to nazwać? Czy...
Zwycięzcy licytacji?
Właśnie. A na sam koniec chciałem powiedzieć, że nasi widzowie, zwycięzcy licytacji, odjeżdżając, potwierdzili, że są zadowoleni, że byli zadowoleni z dzisiejszego dnia. To tyle. Mówiłem ja, Grzegorz. Pa.